Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy białe frugo. Tak więc <laughs> zacznijmy od przetestowania tego napoju, bo jest naprawdę pyszny, bananowy smak. Ten, kto uwielbia banany, wie, o czym mówię. Tak więc od czego zaczynamy? Zaczynamy od soku bananowego. I tutaj damy dwieście pięćdziesiąt mililitrów tego soku. I to jest jedyne frugo, do którego mam wszystkie składniki. Tak więc chwała Panu. Następnie sok z ananasów. sześćdziesiąt mililitrów. Przecieka mi trochę tutaj ten, popatrzcie, uwalił mi się ten, ta końcówka mi się uwaliła. Trzeba to szybko wypić. Dobra. Sok grejpfrutowy, dwie duże łyżki, trzydzieści mililitrów. Jeszcze sok z białych winogron. Ja wiem, że to jest dodatek jabłek, no ale co możemy zrobić? Też sześćdziesiąt mililitrów. Jakoś wytrzymam ten smak jabłka. Będzie spoko. No i liczi. I to jest napisane, że jeżeli będziecie w południowej Australii, to dostaniecie dziesięć centów e, zniżki. <laughs> Zapraszamy, zapraszamy. I tego liczi dajemy dwie łyżki. Tak to wygląda sok z liczi. Mm. No i jeszcze woda kokosowa. Nie mylić z mlekiem kokosowym. Też dwie takie. Hopla. Popatrzcie, moja ma nawet kawałki kokosa w środku. Tak więc jak chcecie, możecie je dodać, jak nie, to nie. To jest woda z młodego kokosa. Naprawdę idealna. sześćdziesiąt mililitrów wody. Do tego jeszcze małą łyżeczkę cukru, troszeczkę soku z cytryny, naprawdę taką małą łyżeczkę, bo sok grejpfrutowy już jest kwaśny. No i po wymieszaniu mamy białe frugo. Tylko pamiętajcie, żeby mieszać dość y, fajnie, żeby cały cukier się rozpuścił. Teraz przetestujemy, popatrzcie, tu jest białe frugo. No a tu jest to moje. Y, moje trochę się może rozdzielać, jeżeli będzie za długo stało, ale to wtedy trzeba wstrząsnąć. No i oczywiście ma kawałki kokosa. Mm. Proszę, proszę bardzo. Naprawdę, to jest najłatwiejsze frugo. No i najłatwiejsze do przygotowania i wszystkie składniki są dostępne w Anglii, nie wiem jak w Polsce. Dziękuję bardzo, życzę smacznego i zapraszam po więcej przepisów na frugo i nie tylko na stronę Kocham Gotować. A wypiszcie, jakie frugo najbardziej lubicie. Do zobaczenia.